O, jest słup, izolatorów brak. No za to mamy piękno natury. Teren mocno zarośnięty. Jedynie tutaj w tym miejscu jest płasko. Tutaj koło tego słupa. Witam wszystkich, Celtycki. Będzie odcinek kolejny. Co będę robił dzisiaj? Będę szukał mm, paru rzeczy. Dokładnie e, trzech bodajże. E, w tamtym kierunku powinny być za jakieś parę dziesiąt metrów ruiny budynku. Widać je na, na starej mapie. Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś magazyn czy jakiś młyn. Są tam ścieżki, które przypominają mi dom stary, ścieżki, ścieżki, które prowadziły od domu. No to jest w tamtym kierunku. Sprawdzę tam ten teren na, na obecność dumpa, na jakieś starsze, starsze butelki. Co będę robił później? Udam się w tamtym kierunku i tutaj ten teren cały odtąd dotąd to jest stara droga. Dlatego tutaj jest płasko, tam później się krzaki zaczynają, jest bardziej gęsto, ale po tych, krzak, po tych krzakach znowu jest płasko. Także tędy kiedyś jeżdżono, chodzono i między innymi przewożono towary. O, po znalezieniu tych ruin pójdę właśnie tą ścieżką do samego końca. Ona na starej mapie w pewnym miejscu się ucina, także mam taką teorię, że tam właśnie ludzie mogli kiedyś śmieci wyrzucać, dlatego ona się ucina. Dojeżdżali, wyrzucali się, wracali. Od końca, od zakończenia tej ścieżki zejdę, zejdę do rzeki i tam jest do zrobienia odcinek jakiś trzysta czterysta metrów. Jest to odcinek rzeki jeszcze nie przeszukany jakby przeze mnie, a nie wiadomo, czy tam ktoś, ktoś inny się, się szlajał, ale ja tam jeszcze nigdy nie byłem, także jestem, jak się to mówi, dobrej myśli, dobrej myśli. Zobaczymy, co tam, co tam będzie. On tutaj po drodze w krzakach zauważony jakiś stary, stary mechanizm. Zobaczcie, stoi na raz, dwa, na czterech nogach, prostokąt i u góry ma jakby taki łuk. A dobra, to są chyba resory. Zobaczcie, to są chyba resory.
Tutaj widok na, na wschodnią ścianę. Moment. Spróbuję tak samo do okna podejść. O, z innej perspektywy widać trochę, trochę więcej. Tam jest stara kuchenka. O, jest grzejnik. Jest bodajże... Aha, czyli były dwa pokoje, czy pokój i kuchnia. I w, y, komin był współdzielony. Sprawdzimy, czy ktoś kurki zakręcił. Zakręcił. No także z, zacząłem zwiedzanie od, od łazienki. Łazienka jest po, po pożarze. To jest bodajże stara, stara tapeta albo stara warstwa farby. Mamy okno. U góry jest drewno, które podtrzymywało tamten kawałek muru. Tam jest tak samo kreska. Zobaczcie, kiedyś było tutaj, był dach normalnie z, z dachówek najpewniej. To wszystko się zawaliło, tak mi się wydaje. I ktoś dał blachę. Nie wiadomo, czy po, yy, czy po tym jeszcze ktoś tutaj mieszkał. Co mamy dalej? Mamy pralkę. Nie jest to frania. Tutaj jest jakiś metalowy, blaszany pojemnik. Tutaj coś wystaje. To jest bodajże na, na, na umywalkę. Tam jest, tam jest odpływ. Tam.
Patrzcie. Pudło z blachy, w środku cement. Ciekawy, ciekawy. Trochę mi to przypomina safe. Taki prosty safe. Jest jakieś tam logo chyba, moment. No coś tam jest. To chyba odejdzie. Albo i nie, nie, zostanie. Tutaj jest bodajże naj, największe i naj, najszersze okno. Tak samo okno jest, jest tutaj po, po pożarze. Zobaczcie. Cały budynek tutaj płonął. I tam jest lintel, który podtrzymywał tutaj tę konstrukcję. Lintel z drewna. Tu jest jeden, jeden kominek. I tutaj jest drugi. I tak jak mówiłem wcześniej, te kominki były tutaj, miały wspólny, wspólny komin. A komin jeszcze stoi. Jeszcze, jeszcze go widać. Wszystkie kafelki odeszły. Pożar chyba je tutaj, no powiedzmy, że wszystkie. Część jeszcze tutaj z boku została. Co my tutaj mamy? Na węgiel może miejsce. Patrzcie, jest butelczyna i połowa. To co zostało, no to tak samo było, przeszło przez pożar. Wszędzie, wszędzie spękane, momentami nadtopione brzegi. Mamy, mamy podkowę, na szczęście. Niech podkowa tutaj zostanie. Mamy wieszak na, na płaszcz. Czyli jakieś takie rzeczy bardziej prywatne tutaj. Nie, nie codziennego użytku, ale ktoś tą podkowę kiedyś gdzieś tam położył albo przybił nad, nad wejściem głównym, czyli bodajże ajdź, bodajże tutaj. Patrzcie, coś tu wisiało nad tym wejściem faktycznie. Dobra, już by coś wychodziło na tym etapie. No, czyli została ziemia po, po zrównywaniu terenu. Dobra, tak może zostać. No nic, ja próbuję dalej. W innym miejscu.
A powrót do tego słupa. E, ten słup tak samo doprowadzał e, prąd tam do tego budynku. E, jestem teraz na tyłach, na tyłach, zobaczcie. Dziura, dziura wykopana. Mój drugi wkop dzisiaj. E, o, wyszło to. Słoik leżał na ziemi, tam jakieś plastikowe. Zobaczcie, tutaj butelka. To jest jakiś garnek. No coś mi się wydaje, że te graty były, yy, że one nie były składowane w jednym miejscu, tylko wszystko było tutaj wyrzucane. Z górki tutaj już jest troszeczkę teren obniżony, także nie wydaje mi się, żeby oni tutaj chodzili, także tutaj śmiecili. Zobaczcie, wszędzie tutaj żarówka chyba, jakaś rura czy, czy puszka. O, także to wszystko było tutaj rozrzucane, yy, jakby po całym terenie, na tyłach domu. Dobra, ja, ja to miejsce chyba, chyba zostawię i będę szedł dalej. Płynie woda. Gdzieś jest źródełko u góry. Nie wiem, czy mi się uda przejść. Uda mi się przejść. Chyba, że prędzej... Auć. Prędzej górą. O, góra, dół, góra, dół. Tutaj trzeba takimi slalomami. Dobra, będę gdzieś dalej. Jakby coś było, to będę się włączał. Pamiętacie, jakiś czas temu wam mówiłem o butelce po mleku, że mam butelkę, która jest rzadka, ciężko ją trafić. Kobieta, która tutaj butelki po mleku zbiera, te lokalne z południa Irlandii, mówiła, że raz tylko w życiu widziała tą butelkę. No co się okazało, mam ją w domu, a teraz mam już dwie. O, buteleczka C M P Dairy Fresh Milk z kwiatkiem. Cała grafika tutaj w kolorach niebiesko-czerwonych. In the new Pinty Pure Irish Glass Bottle. Please rinse and return this bottle. Dobra, no wpada druga, także mam dwie butelki <laughs> rzadkie. Powiem wam, że tych zwykłych C M P widuję bardzo, ale to bardzo dużo, ale ta jest faktycznie, to jest, to jest unikat. Dobra, zabieram.
Dobra, w drodze na tą nagle e, kończącą się ścieżkę e, poszedł jeszcze jeden wkop. Zobaczcie. Jest ubity, jest ubity z drugiej strony. Ale wpada. No, ciekawe jakie miasto. Na dole? Na dole nic nie ma. A góry. Widzę, tam jest chyba jakiś zamek. Ktoś siedzi z wędką. Tutaj jest ubity. Tutaj jest jakaś kobieta chyba. Tutaj w tym miejscu, widzicie? Ale i tak świetny grat wpada. Aha, i ma też łóżko ubite. Na razie idzie tutaj na bok. Dobra, ja zmierzam w stronę rzeki, żeby przyjść tak na godzinę, żeby być tam na godzinę przed odpływem, żebym miał przynajmniej tam dwie godziny na jakieś takie spokojne przejście tego brzegu. O, ta droga, ścieżka kończy się za tym drzewem. Tam dalej, tam już są później krzaki. Nic tam nie było, także ja będę schodził do, do rzeki. Momentami są jakieś takie mniejsze, mniejsze uskoki. No i przy wodzie zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Tak, powinno dać się chodzić. Tam jest jakaś butla. Taki kształt e, sześciokątu chyba. Dobra, zejdę od razu tutaj. No i będę szedł brzegiem przez kolejne jakieś trzysta czterysta metrów. No szkoda, że nie ma człapów, ale tutaj w tym terenie jeszcze człapy nosić, to musiałbym mieć drona takiego, który mi to wszystko, ten cały sprzęt rozwozi i te butelki zabiera. Dobra. To już się, to już się sypie. Nie wiem, czy dam radę.
O, powiem wam, wciąga tutaj nieziemsko, od razu przy brzegu, także będę się musiał trzymać jak najbliżej tutaj tego, tego muru. Myślałem, że... Patrzcie. No, myślałem, że będzie się tutaj dało wyjść, oddalić na przynajmniej te, te pięć metrów. No, może tak będzie, ale później. O, tutaj drzewo, drzewo rozebrało ten mur. Tu jest jakiś destrukt. Tutaj jest kolejny destrukt. Co my tutaj mamy? O, jest butelczyna. Jest butelczyna. Zaraz zobaczymy, czy ona na sobie coś ma. Już uciekła. Patrzcie, tu jest jakaś mała. Aj, zobaczcie, niebieska. Cholerka. Żebym pecha do tych niebieskich ostatnio. Ta jest mała. Ta jest chyba z małej magnezji U G B. Dobra, staje niebieska. I ja miałem tą tutaj rozdrapywać. No nic tam nie widzę. Nic tam nie czuję. Ma ten taki double color, ale ten jest ten jest chyba, no ostatnie pięćdziesiąt metrów to puściuteńko. Tu jest destrukt. Zobaczymy go. Aj, zobaczcie. Cholerka. Że też nie mogła być cała. Kropka, e, kropka na dole. Mm, to mógł być patent. Tutaj jest kolejna. O, na to coś pisze. Dobra, mamy jakąś z napisami. Mam nadzieję, że będzie szyjka cała. Nie poznaję na razie. John. John pisze. Bal. Baly. John Daly. Dobra, mam. Aj, zobaczcie. <laughs> Całe denko. Całe denko ma ubite. Denko i tutaj jeszcze <laughs> jak się tak wylądowała. Daly tutaj był. John Daly. Szkoda go. Kork. O, widzę kork. Jest jakaś lokalna. Zobaczymy.
Chyba Jennings. O, to jest cała, to jest cała. Wpada, wpada Jennings, Thomas Jennings. O, to jest nieliczna tutaj butelka z napisami. Nieliczna. Bardzo mało ich tutaj, sama nowizna. Dobra, zabieram, zabieram Jenningsa do domu. I co my mamy tutaj? O, to będzie starsza. Zobaczcie, mam Murphy's. Chyba. Tak, Murphy's Brewer's Cork. Jedna, druga pint. Ta jest, ta jest cała, ta wpada. Ta jest cała i ta jest pełna mułu. Także jakieś, jakieś kilo do noszenia. Ale wpadnie, to może być w dobrym stanie tutaj. No, coś, coś innego. Tutaj jest i ma napis na dole. Całkiem możliwe, że też będzie miała napis gdzieś z boku. Co tam pisze? S C H. Dobra, wyciągam. Aż taka stara nie jest. Dobra, z boku nic nie ma. S C H Szłe Szłeps stary, zobaczcie. Dobra, ten, <laughs> ten Schweppes wpadnie jakoś, jako ciekawostka. Kurde, miałem robić dzisiaj jakieś trzysta czterysta metrów. Powiem wam, że już chyba kilometr zrobiłem. Dobra, się tędy będę ewakuował. No, spędzone jakieś, przechodzone cztery godziny. Na początku w lesie, później tutaj brzeg rzeki. Co wyszło, widzieliście? Na samym początku wyszedł dump wiktoriański, co mnie niezmiernie cieszy, z tym, że te wszystkie rzeczy były tam porozbijane, same kawałeczki, ale no było widać, że to jest starsze wszystko, także tam będzie powrót na dniach i tamto miejsce będzie dokładniej przeszukiwane. Dobra, to by było na tyle z dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.